Kobieta została wrzucona do morza jako przynęta przez piratów, a po naciśnięciu przycisku setki rekinów zostały wypuszczone z klatek. Dziewczyna była przerażona, ale nie mogła nic zrobić. Wtedy przywódca aktywował swoją czarną rękawicę i nakazał rekinom popłynąć w stronę dziewczyny. Ku zaskoczeniu wszystkich rekiny jej nie zaatakowały. Zdezorientowany przywódca pomyślał, że coś jest nie tak z jego rękawicą, ale bez względu na to, ile razy próbował ją aktywować, rekiny nie odważyły się jej skrzywdzić. Piraci wrzucili więc do morza inną kobietę. Tym razem, gdy przywódca wezwał rekiny, kobieta natychmiast zniknęła w głębinach. Zrozumiawszy, że problem nie leży w rękawicy, ponownie wrzucił pierwszą kobietę do morza, żeby ją przetestować. I rzeczywiście, rekiny wciąż odmawiały ataku na nią. Aby dowiedzieć się, jak to możliwe, że kobieta potrafi kontrolować rekiny, przywódca założył jej na głowę specjalne urządzenie do badania mózgu. Właśnie wtedy pojawił się chłopak kobiety. Przywódca natychmiast nakazał rekinom go zaatakować, ale kobieta użyła siły swojego umysłu, by odciągnąć je od niego. Okazało się, że w jej żyłach płynie krew rekina, ponieważ